W poniedziałek 21 listopada w PSP nr 3 w Kozienicach odbyło się podsumowanie międzyszkolnego konkursu plastyczno-literackiego Moje prawa i obowiązki – prawo do piękna, dobra i prawdy. Na konkurs wpłynęło 23 prace z 6 szkół podstawowych z terenu gminy Kozienice. Czteroosobowe jury w składzie Danuta Kopyt, Aneta Krześniak, Anna Pawelec i Agata Miturska wyłoniło laureatów. I tak w kategorii klasy 1-3 pierwsze miejsce zajęła Gabriela Kocielnik z PSP w Janikowie, drugie miejsce Nela Kowalska ze Świerży Górnych, a trzecie Antoni Osiński z PSP nr 3. W kategorii klas 4-6 najlepsza była Lena Mirka z Brzeźnicy. Na drugim miejscu znalazł się Aleks Sygocki z PSP nr 3, a na trzecim Marta Woźny też z Kozienickiej Trójki. Wśród uczniów najstarszych klas, czyli siódmych i ósmych, pierwsze miejsce zajął Franciszek Śmietanka z PSP nr 1 w Kozienicach, drugie Zuzanna Prawda, także z jedynki, a trzecie Jakub Jarzyński z Woli Chodkowskiej. Były też nagrody specjalne dla Wojciecha Milcuszka i Wiktorii Zalewskiej z PSP nr 3. Wszystkim laureatom i opiekunom pogratulował zastępca burmistrza do spraw technicznych Mirosław Półkowski. Podziękowania skierował też na ręce dyrektor szkoły nr 3 Agnieszki Woźniak i całego grona pedagogicznego za przeprowadzenie konkursu. Podczas rozstrzygnięcia zaprezentowano też krótki program artystyczny nawiązujący do Międzynarodowego Dnia Praw Dziecka. Całe spotkanie poprowadziła Anna Pawelec. Przedsięwzięcie zostało zorganizowane pod honorowym patronatem burmistrza gminy Kozienice Piotra Kozłowskiego.